Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Remek, a to odcinek escape'owy. Tym razem z Skkf.
Siemano.
No tak, i dzisiaj sobie przejdziemy mapkę It's Better Together. Mapka jest naprawdę bardzo fajna, dosyć długa, więc chyba podzielimy odcinki na części, zobaczymy, ile tego będzie. No i lecimy, no. Ogólnie na tych tabliczkach piszę, że gramy na Peaceful, nie niszczymy bloków. I co tu jeszcze powiedzieć? No chyba, no dokładnie, takie standardowe zasady.
To co zawsze. Jest jedna fajna tabliczka, palenie się jest przyzwolenie na palenie się.
<laughs>
Więc jak coś, to możemy się palić.
Dokładnie. No. A co ty tam masz? A, jajuszka masz.
No ale już wyrzuciłem już prawie 20 i... O, jest, kurczę.
O, jest kurczak. On fajnie wygląda z tą główką.
Ostatnio udało mi się rzucić pierwsze jajko i prosto na Madzi twarzy pojawił się kurczak.
Zajebiaszcze. <laughs> No to jest fart. Ała, spadłem. O, jestem, dobra.
Jak ktoś z was grał w Portala, to moje pierwsze skojarzenie to portal, jak dla mnie jest bardzo podobna, więc nie wiem, czy też wam się tak skojarzy, ale...
No.
Ups, też
Ja akurat nie grałem, ale tak z tego, co mówiłeś, to jednak wydaje mi się, że będzie chyba podobna, no. Też taka współpraca. Zobaczymy, jak to pójdzie. Player, no to ja będę player 1, chyba że na odwrót.
Patrz, to jest coś podobnego jak w portalu, tam też były takie jakby kapsuły i musiało dwóch graczy wejść, żeby kontynuować.
Tak?
Okej, to ja też wciskam.
Guziczek. Chyba się... O!
A fajnie to jest zrobione.
Tutaj. I'm going to come. O, nie zdążyłem przeczytać.
Scanning body. <laughs> Skanowanie.
O, lawa!
I to przypomina tu taką windę, co jest w portalu.
No, a zajebiaszcze.
Ale kurczę, ktoś musiał się na tym napracować. I co, i tutaj?
No. Czekaj, jestem w jakiejś o.
O, widzę cię.
<laughs> No.
Dobry. O!
O! O, aha, czyli to jest checkpoint.
Dobra, jestem w wodzie.
Ło, dużo tabliczek. To jest jakaś historia chyba.
Jest łóżeczko, to możemy tutaj sobie zrobić save'a, tylko zmienię czas na noc.
Tak. Tak.
Dobra, powinna być noc. O.
Tu jest chyba jakaś historia, ale tego chyba nie.
To jak wejdziesz do łóżka, to zapisze nam się checkpoint.
Tak. Już śpię. Znaczy zasypiam.
No ja też.
<laughs> I już.
Okej. Co?
Chyba też masz takie tabliczki?
Aha, mam to samo chyba co ty, jakaś fabuła.
No to jest jakaś... Tak, jakaś historia. To walić fabułę, <laughs> bo lecimy dalej, nie? O. A!
Czekaj, tutaj... Well, my name is Glafosz, a w portalu była GLaDOS, więc... No, moje skojarzenie chyba było słuszne. Dobra, lecę za tobą.
No.
Wszedłem do tej windy.
I to jest, mamy nie panikować. First. A, czyli to jest znowu jakiś następny... Uuu. I to jest właśnie jedno z tych rzeczy, o których ci mówię, że musimy współpracować.
O.
Teraz trzeba zczaić, o co chodzi. Są jakieś...
Okej.
Dobra, no ja mam dźwignię, no więc pewnie musimy wcisnąć obydwoje dźwignię, znając życie.
No, ja... O!
O, działa.
<laughs> No już, za pierwszym razem. I następny ten guziczki, lecimy dalej.
Dobra, teraz pewnie coś podobnego, tylko z guzikami, to musimy się zgrać w czasie.
To na 3, 4. 3, 4.
4.
O, pięknie.
O, udało się. Przeszedłeś?
Tak, przyszedłem.
Dobra, ja też. Masz jakąś skrzynkę, ja nie mam.
Dalej.
Za tobą.
Papierek mam. A, czyli zapewne będę musiał ci ją rzucić.
A ja mam tutaj płytkę naciskową.
Ja też.
A, płytka naciskowa uruchamia pistony tutaj.
To wejdź tam, no to spróbuj tam wejść.
A to ja na swoje mogę wejść, okej. O, tutaj jest dziura. Tutaj jak jest złoto, jest dziura na drugą stronę.
Czekaj, czekaj. Aha, to musisz mnie pierwszego puścić, bo ty masz tutaj drewnianą, na którą mogę coś położyć.
No dobra, już.
Mam ten papierek. Teraz ci go rzucę. O, i teraz ja się muszę wrócić.
Teraz ja mam połączone z kolei.
O, i teraz... O, spróbuj teraz.
A, okej, kopię. Ja papierek pewnie na swoją muszę wrzucić.
No, bo drewniana właśnie na tym polega. Możemy lecieć.
Dobra.
Pięknie. Guziczek i w drogę. A, właśnie! Nie sprawdziłem, czy się wszystko dobrze nagrywa. Zrobię króciutkie cięcie. No, już jesteśmy. Jest wszystko ok. I następny etap, chyba czwarty, no tak, dobrze, dobrze.
Dobra, ja tutaj znowu mam na dole jakąś tabliczkę. Znaczy nie tabliczkę, tylko płytę naciskową.
A to płytkę ja też mam. Cześć. A stań na O, otworzyłem ci.
Na dole widzę... O! Dobra, moje co robi? To samo. Dobra, to może ja przejdę.
No, spróbuj.
Tutaj mam kolejną, tylko...
A, to już mi otwierasz następną, czyli ja będę musiał pierwszy przejść. No, bo ty tam wchodząc właśnie do tej drugiej, otwierasz mi trzecią.
Dobra, to ja się wrócę.
Czyli trzeba będzie na odwrót, no. Bo jestem player 1 chyba, dlatego właśnie będę chyba wszędzie pierwszy. Tak mi się wydaje.
Dobra, to co, ja wchodzę na płytę.
Hops, hops. Wchodzę tutaj. A!
<laughs> Ale ty chyba też pierwszą otwierałeś moją.
A to nie jest na czas przypadkiem, że musimy sobie otworzyć, lecieć szybko i...
A wiesz co, możliwe. To możemy spróbować na czas to przejść.
Bo tu chyba nic nie ma, ty tutaj też nic nie masz, w tym drugiej komorze. W trzeciej też, no to chyba trzeba będzie na czas jednak zrobić. No.
No dobra, no to ja się przygotowuję. To też na 3-4 możesz wliczać.
To trzeba będzie na speedzie, no. 3, 4. Aaaa! Fuck! O, ty dałeś radę!
Dobra, ja <laughs> przyszedłem.
Czekaj, to teraz... Nie, to teraz nie ma szans, no.
Dobra, to jeszcze raz wracam cię.
Jak ty to zrobiłeś?
No, przebiegłem.
Czekaj. To postaram się jak najbardziej na krawędzi.
Czekaj, zobaczę. Nie no, masz kilka sekund opóźnienia, tak ze dwie, ze trzy.
To 3, 4. Hua!
O, a moja teraz od razu zniknęła. <laughs>
Kurczę. Spróbujmy jeszcze raz. A to chyba to na tym.
Wiesz co, może, że gdzieś tam za ścianą jest jakiś repeater, który odlicza losowo czas i musimy się wcelować.
No chyba.
Dobra, to jeszcze raz.
Uwaga.
3, 4, no.
O, trzeba ci zamknąć. Czekaj, czekaj. O, 3, 4.
4.
Fuck, <laughs> schowało mi się.
A ja jestem, czekaj, a co teraz? Wiecie co? Nie, to musimy jeszcze raz. Dobrze jest.
Tam za chwilę będzie znowu to samo, więc...
Oj, boję się, no. Uwaga.
No.
3, 4.
Kurczę, moja się od razu chowa.
To jest jakieś dziwne. Na pewno tak to trzeba zrobić.
Nie, może to jest namyślenie. Kurczę, no nie wiem, ja uruchamiam twoją. Twoja chyba...
A zrób to jeszcze raz, zrób to jeszcze raz. Czemu ty w pierwszej teraz uruchomiłeś trzecią?
Wiesz co? Jej pierwsza i druga się odsuwa.
No to czekaj, to ja przelecę na sam... Jeszcze raz zrób to.
A weź ty na swoją wejdź na chwilę.
O to właśnie spróbuję na ten ostatni wejść, poczekaj. O, dałem radę. O, teraz widzisz!
O, otworzyło mi się.
<laughs> No.
Dobra, <laughs> czyli jednak przechodziliśmy to jak debile, spoko. No to, a to wiesz co?
Oj, teraz ja się muszę wrócić.
Właśnie teraz się wróć.
I teraz iść do przodu.
O, i teraz mi się otworzyło i... O, świetnie, udało się.
No. Bosko. Guziczek i lecimy dalej. Nie no, powiem szczerze, bardzo fajna. To dopiero czwarty etap był teraz. O nie. O nie.
Oj, tutaj...
A tu są jakieś...
Ja mam tutaj jakieś zapalone pochodnie. Kurczę,
Chyba trzeba zmienić po prostu energię, żeby się paliła albo nie. Zróbmy... Czekaj, bo u mnie się jedna pali, to ja ją wyłączę.
nie trzeba je albo zapalić, albo zgasić. Pytanie...
A u mnie się nie świecą. Nie, tu się świeci. W tym się świeci. O, już się nie świeci. Czekaj, czekaj.
A to wiesz co?
Nie świeci, nie świeci.
Możliwe, że ty przestawiasz mi, a ja tobie.
A spróbuj mi to przedstawić. Tutaj.
Dobra, przestawiam.
O, u mnie nic nie świeci.
Zmieniło się?
U mnie nic nie świeci.
Ale jak pociągnąłem, to się zmieniło?
Czyli chyba, żeby... Tak, zmieniło się, zmieniło się. Czyli ty u mnie...
Czekaj, to ja wszystkie zmienię. Powinny ci się wszystkie zapalić teraz. Działa?
O tak. A u ciebie się wszystkie palą?
Dobra. To teraz ty mi pociągnij za tą, gdzie tutaj stoję.
Mhm.
Teraz za tą.
Jest. O, pięknie.
O, działa.
Jakiś dispenser.
To tekst Team Fortress 2.
Co?
Tekst Team Fortress 2, gruby to mówił.
Grałem, ale jakoś tak nie kojarzę.
Need a dispenser here. Też nie wiem, czy to był gruby. Chyba każdy to miał. Dobra, widzę, że znowu coś masz tutaj w skrzynce.
Ja zawsze lubiłem szpiegiem grać. Tak, mam papierek właśnie, widzę. Tylko że tu mi brakuje drabinek do góry, czy chyba będę musiał pierwszy tędy wejść.
Ja mam jakąś drabinkę na górę.
Właśnie też mam. I chyba do tej samej, tak, mam to samą.
Mam tutaj dwie płytki naciskowe. Czy ty masz jakieś...
O, tutaj mam dispenser. I on będzie do ciebie leciał chyba, tak. Tylko jak ty go potem uruchomisz.
Tutaj mam jeszcze jakąś płytkę. Oj, coś zrobiłem. A tutaj się coś ze ściany wysuwa.
Poczekaj. No spróbuj teraz.
Ale co mam zrobić? Bo tutaj...
Bo tutaj w dispenserze umieściłem papierek. I nie wiem, czy on...
Wiesz co? Ja mam tutaj dwie płytki na dole. Aha, czyli... Dobra, chyba wiem.
A otwórz... A tutaj otwierasz mi te przejście tutaj?
Tak, tam na dole są dwie płytki i jak na nie coś położę, to ci się przejście otwiera.
A to spróbuj.
Z tym, że mogę tylko jeden naraz.
Jedno. A jak naciśniesz te drugie, to się chowa.
Jak teraz z niego zejdę, to się schowa. Drugi to jest drugi. Ja mam jeszcze u góry jakieś dwie płytki naciskowe, ale co one robią, to... O, czekaj, coś znalazłem. Activate dispenser. O, mam...
O, właśnie, to jest to. Czyż masz teraz papierek? A to... No już ci wypadł. Ten, który ci przekazałem.
A tylko jeden był?
Tak, tylko jeden miałem. I musisz położyć chyba ten papierek na tym drewnianym, na tej drewnianej płytce. Bo ona właśnie na tym polega.
Dobra, to ja położę tutaj papierek, a na drugi po prostu wejdę.
Mhm. I powinno zadziałać. Tak, bo to jest to przejście moje. O, jak pięknie.
Okej.
Ja już pędzę do góry tutaj. Jakaś skrzyneczka. Następny papierek. Chyba...
Okej, to chyba je po prostu muszę tam na górę u siebie położyć.
O, teraz musimy otworzyć, tak. To lecę do ciebie do dispensera znów.
Kurczę, ale ktoś musiał na tym nieźle napracować.
No. I podobno mapka jest strasznie długa.
Dobra, mam dwa papierki, to lecę tam do siebie i je wrzucę.
A tam też masz, rozumiem, te drewniane, tak?
Tak. Dobra.
Czyli coś się zaraz stanie. O, mamy przejście.
Coś się stało. U ciebie też jest?
Tak, u ciebie też.
O, super.
Lecimy. Guziczek. <laughs> I lecimy dalej. Pięknie. Na razie najtrudniejsza była czwóreczka.
Next color. Ja mam tu jakiś guzik, uwaga, wciskam.
Siódemka.
Coś się zmieniło?
Czekaj. Jakieś szkiełko jest.
Jeszcze raz wciskam.
O Boże, tylko nie wiem, co to jest. To jest chyba żółty. Mam tu za szybko mam właśnie wełnę, ale chyba żółtą, no.
Słychać, że coś się dzieje, ale...
Mam żółtą wełnę za szybką. Kolor kod, jakiś... O, teraz jest czarna, teraz jest czarna.
No to musimy jakąś wybrać, tylko pytanie jak.
Czyli ty coś zmieniasz, poczekaj.
Tutaj po tym...
Aha, bo tu masz ten. Czy ja ci muszę otwierać za każdym razem, bo tam masz, widzę, guziki z kolorami.
O, okej.
Czy to jest taki kod, rozumiem, czyli ty mi podajesz po prostu kod. I... Next color. To poczekaj, teraz jest czarny.
To czarnego nie mam.
A to będzie niebieski, skoro, bo to jest...
Aha, to czekaj, to mi otwórz, ja kliknę ten przycisk i zobaczymy, na jaki się zmieni. Dobra.
I teraz jest niebieski.
Dobra, wciskam niebieski. To mi jeszcze raz musisz otworzyć.
Okej, teraz chyba znów ci muszę puścić, no. Na czym to polega, Boże, nie mam pojęcia.
Dobra. Chyba trzeba w odpowiedniej kolejności je podać.
Teraz jest czerwony. No.
Dobra, czerwony.
O.
Co my tu mamy? Koniec kolorów.
Jak to koniec?
Aha, widocznie przeszliśmy całą serię kolorów, bo tam naciskałeś już wcześniej pierwsze. Czyli
Ale co teraz ci się pokazuje?
teraz właśnie nic, jest zwykły blok żelazny. Czyli chyba musimy znów od nowa. Wiesz, o co chodzi? Rozumiem to, bo na początku właśnie klikaliśmy.
Dobra, no to... Aha, czyli czarny to pewnie jest koniec, a żelazny to podobny, coś takiego, początkowy, czy coś takiego. Dobra, to zobacz teraz.
Teraz jest żółty.
Dobra, żółty.
I teraz znów cię puszczam. I teraz właśnie to jest dziwny kolor, kurczę. To jest chyba zielony, no. To będzie zielony, no. Strasznie ciemny, bo tu jest cień. Za ten
Dobra, wcisnąłem zielony.
I teraz chyba niebieski był i czerwony, nie?
Dobra, to się upewnijmy, jaki się pojawił.
Teraz jest niebieski, tak. I potem czerwony.
Dobra, niebieski i czerwony. O, udało się.
Pięknie.
Okej, spoko.
Guziczek i next.
Co my tu mamy dalej? Oj.
Guziczki.
<laughs> Dużo guzików.
Czy trzeba będzie chyba naciskać chaotycznie?
Wow!
Ła! Gdzie jestem? O, znowu jakaś fabuła. O, i kapie woda z góry. Żeby nas nie zalało.
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Wow. A to ty cokolwiek klikłeś w ogóle?
No jakiś guzik wcisnąłem, pierwszy lepszy i się nagle podłoga zawaliła.
Właśnie ja też tak. No jakaś fabuła, to ty lecę dalej. O. Tu jest, widzę, następna komora.
Okej, to ja wciskam.
Zyng. Chyba zaraz polecimy, tak. <laughs> Uuu, ciemno. Coś tutaj pisze.
No,
There be light was... No o.
o, kurczę.
Co się w ogóle stało?
Ale ktoś musiał to zrobić.
A to były repeatery zapewne, no. Nieźle. <clears throat> Zajebiaszcza mapka.
No.
Good. Coś tam, coś tam.
Co tu jest?
Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
<laughs> Brainless Subject One. Okej, spoko.
No. O, tu jest lawa, zobacz.
Dobra, wciskam.
A <laughs> już się nie ma, no.
Gdzie lawa? Już wciskam.
<laughs> Tu lawa kapie. Nie wiem, czy widzisz? No. Znaczy w sensie, że na środku, no.
Widzę, że kapie, taki dżemik.
Coś tutaj kapie. Fajne jest to właśnie, że w tej wersji 1.0 dodali to, że wow, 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 wow. Chyba do góry żeśmy lecieli.
Do góry pojechaliśmy?
No. Prawdopodobnie. I tu jest jakaś woda.
Ciasto.
O, coś tutaj jest.
W wodzie?
It's me. Wow. Nieźle, zobacz sobie sam. Czekaj, bo utknąłem w pajęczynie. A, znów! <laughs> O, już. I tam jest fragment nocy. Jakieś gwiazdy.
O kurczę, to się zaczyna robić takie trochę creepy.
O. <laughs> This way place. No to idziemy.
No, dobra.
Jakieś drzwi. Coś tam jest ciekawego, nie wiem.
Kolejne drzwi. Lawa.
Lawa. Biblioteka. Jakaś skromna widzę.
O, diamenty.
Aaaa! Diamenty! Minecraft room. Aha. Ciekawe, co w tym chodzi. Tak będziemy chyba tak szli na samą górę, mi się wydaje.
Chodzimy po jakiejś chyba takiej klatce schodowej czy coś. Okej. Tutaj są otwarte drzwi i ciasta na końcu.
O.
Ja chcę ciasto.
Ciasteczko.
The cake is a lie. Tam jest skrzynka, ale pusta.
To tu... Chyba tu musimy wejść, no.
Kolejna pusta. Pajęczyna po drodze.
O!
Może w piecyku nic. W skrzyni nic.
Nic nie ma?
Niezły, niezły bałagan.
Tędy, no.
Nic. Wszystkie puste. O, tutaj jakieś pistony się pojawiły.
Coś się poruszało, nie? Tak słyszałem.
I tutaj są drzwi w końcu.
No nie wiem, na czym to polegało, ale dobra. Cóż teraz?
Teraz jesteśmy w jakimś tajemniczym miejscu. Przeszliśmy przez jakiś stary magazyn. I tutaj jest jakieś przejście, ale jest czarna wełna, więc mam takie <laughs> złe przeczucie, że musimy wskoczyć tędy.
Jakieś a tam jest jakieś przejście, no.
Tylko pytanie gdzie?
No właśnie.
Tutaj nic specjalnego nie widzę.
A na górze coś jest, czekaj, na górze coś jest. Teraz tak widzę, że... Tak, skrzyneczka jest.
A no rzeczywiście, jakaś skrzynka.
O, mamy flinta, zapalniczkę. Czyli chyba możemy to podpalić, no.
No to czyli pewnie musimy spalić.
O, tego nie doczytałem, widzisz. Że możemy palić. No dobrze. A nie, mówili, że palenie bardzo...
No jak tam dają, to...
Coś tam... Jak to było?
A faktycznie, że...
No.
Jeszcze jeden został.
Ha. <laughs>
Coś się nie chce spalić.
No. Ruchy. Kluchy. Co jest?
A może spróbuj tak od boku ją podpalić.
Właśnie nie, bo wtedy się podpala chyba... No, podłoga się wtedy podpala.
Dobra, to może ją po prostu rozwalmy.
No. O, to wiesz co zrobimy? Teraz to klocka wrzuć do ognia.
Czekaj.
<laughs> Efektywne.
Dobra. Spłonął.
Dokładnie. Co teraz? Let's go back to...
Dobra, czyli znowu mamy te windy.
Mhm, tak, tak. Oza!
<laughs> Śmiesznie to wygląda.
<laughs> Wow, lawa!
O i znowu rzeczka.
Ale kapie.
Dobra, ja śpię.
Ci checkpoint, dobrze. Który to jest w ogóle teraz level? Zaraz trzeba zobaczyć.
Aj, nie wiem. Tutaj przez jakiś... Znowu pierwszy.
To jest jedynka?
Chyba tak.
No. Z czerwonej wełny.
Test pierwszy.
Aha.
Aha, czyli teraz dostaliśmy coś bardziej skomplikowanego. Tamte chyba były takie <laughs> na rozgrzewkę.
O nie, a myśmy na czwartym nie umieli. No rozgrzewka, kto była rozgrzewka? Czekaj, tu mam jakąś... O, coś otworzyłem.
O, coś otworzyłeś.
Jakieś drzwi.
Tylko pytanie co? A weź wyjdź i wejdź, to zobaczymy. A tutaj, tutaj, okej, dobra.
O.
To ja sobie wejdę. Co my tu mamy? Nic.
<laughs> No to jesteś w klatce. Uwięziony. Come on.
Ale nie ma tutaj nic, żadnego przycisku ani nic takiego.
Czyli może potem dopiero tam musisz wejść. A spróbujmy tutaj obydwaj.
Dobra, wchodzę. O, co się stało?
Coś... A, mam zapalniczkę!
Złoto tam się...
Mam zapalniczkę nadal.
Tam się złoto podwyższyło i potem pewnie można wskoczyć gdzieś tu.
A nie mogę wykorzystać zapalniczki, którą dostałem? Bo to jest drewniana płytka, czekaj.
Wiesz? Nie wiem.
Mówili, że możemy korzystać z rzeczy, które dostaniemy w skrzynkach lub dispenserach. Czy poczekaj, wyrzucę to tutaj?
Okej, dobra. To ja ci otworzę najpierw przejście.
A, tak, pierwsze przejście.
Już?
O, teraz tutaj.
Okej, teraz ci tutaj podwyższam.
O, działa. I jestem przy jakiejś drabince. Czekaj.
Dobra, widzę cię tutaj.
Jestem na górze teraz.
Coś tam jest ciekawego?
No właśnie chyba... Aha, i teraz potrzebuję <laughs> zapalniczki.
Może mi się uda tobie... O, tutaj ci ją wrzucę po prostu.
O, fakt, rzeczywiście. Bo widzę wełnę czarną.
<laughs> Dobra, widzę, że coś się pali. Fajnie.
Tak. O, gravel spada. O, drabinki się palą. Ugaszę je, bo chyba...
A, czyli tutaj przejście odblokowało.
Tak.
Dobra, możemy teraz już tutaj na luzie przejść.
Czekaj, lecę. Auć. O. I jak pięknie.
Pajęczynki. O, test numer 2.
Brilliant, let's go. O, to idziemy. Też trzeba pamiętać o czasie, czekaj, już nagrywamy, z 20 minut będzie. No bo jest 30 po...
A nie wiem.
No dobrze, na razie polecimy dalej.
Na Skype'ie mamy 27.
A więc filmik trwa już 20 minut. Postanowiliśmy zrobić z tego pierwszy odcinek, część, ale nie odcinek. Resztę dokończymy, gdy będzie czas. Już za niedługo będzie następna część. I to chyba wszystko, nie?
No, myślę, że taka zajawka, pierwszy odcinek 20-minutowy. Ciekawy jestem, czy wam się spodoba.
Dokładnie.
Także możecie pisać, co myślicie o tej serii.
Pisać, łapkować, dodawać do ulubionych i wbijać na kanał Skkf, który jest w opisie oczywiście. No i wydaje mi się, że to wszystko, tak? No.
No i cóż, no w takim razie do zobaczenia w drugim, w kolejnym odcinku.
No dobrze, dosłownie. <laughs> No, to na tyle. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć.
No cześć, pozdrawiam was.